Jeszcze zanim zaczniesz oglądać ten odcinek, wejdź na mój kanał. Jeżeli go subskrybujesz, to dobrze, jak nie, to zasubskrybuj, a następnie kliknij to malutkie koło zębate, a następnie zaznacz chcę otrzymywać wszystkie moje nowe odnośnie tego kanału. Dzięki temu będziesz miał 100% pewności, że nie przegapisz żadnego mojego filmu. A teraz zapraszam do oglądania.
So good to be back.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moje wygibuski, z tej strony ja, czyli Michu. A to jest taki mini specjal na 8000 widzów, a jest nim Q&A. Miał być odcinek z ulubionych loadoutów, no, a postaram się go zrobić następnym razem. Dobra, więc przejdźmy do pytań. Epix Bl zapytał się, czy lubisz Pasza Biceps? Czy już wiesz, jak się mówi mój nick? Odpowiedź na drugie pytanie jest oczywista. A czy lubię Pasza Bicepsa? No, słyszałem o nim, no i czasem tam zdarzyło mi się coś tam oglądać z jego live'ów, no ale jakoś tak nie wiem czemu nie przepadam za nim. Kolejne pytanie od Abdul Uhu. Czy ty widziałeś się ostatnio ze śmiercią, czy przepadł kamień w wodę? Teraz, no już od dawna go nie widziałem, ale być może niedługo już powróci. Kolejne pytanie od Mythbuster Games. Witam pana. Witam. Chwila, to nie jest pytanie. Spawn 5097. Przed 301. Pogratulujesz mi? O tak, bijmy temu panu brawa, przecież on dokonał niemożliwego. Był przed 301 pod moim filmem. Brawo, brawo, bravissimo. TheMarssPL. Lol, jaki dziwny nick. Wolisz pocić się majonezem, czy mieć parówki zamiast palcy? No i tutaj właśnie musiałem się chwilę nad tym zastanowić, bo gdybym miał, to zależy od tego, czy te parówki byłyby unerwione, bo gdyby były, to jakbym miał ochotę je zjeść, to by mnie to jednocześnie bolało, ale w sumie jakbym był głodny, to to nie byłoby aż takie straszne, a z drugiej strony, gdybym pocił się majonezem, no to dziwnie by to było. Ale gdybym pocił się majonezem i miał parówki zamiast palców, to chyba to byłaby najlepsza opcja. Więc wybieram oba. Setup.pl. Nagrasz z Marsem w CSGO albo Team Fortress 2? Pytanie zadał Michał Marczenia. No w sumie w Team Fortressa już z nim grałem. A w CSGO? A to jeszcze się zobaczy. Jeśli jest stado czarnych owiec, a w nim jest jedna biała owca, to czy ta biała owca jest czarną owcą tego stada? No to wszystko zależy od podejścia do związków frazeologicznych, bo czarna owca jest zwykle taką negatywną cechą, a czy kolor jest czymś negatywnym? Stop rasizmowi. Grasshopper aka LCK zapytał się. Cześć, mam pytanie. Co to za muzyka w tle na początku filmu? A tak w ogóle gratuluję.
Istnieje coś takiego jak opis filmu. Mokrowski Owal. Witam pana Micha. Chciałbym się zapytać o IP serwera to T Fortress 2, tam gdzie to dziecko trollowałeś. Tutaj macie link do wszelkich trolli na serwerze Critical, a na dole macie link do wszelkich innych serwerów, na których grałem. Nagrasz może MVM z widzami? Nigdy nie przepadałem zbytnio za tym trybem, ale zastanowię się. Kemor. O kurde, napracowałeś się. Pytanie pierwsze. Nagrasz League of Legends? Nie. Czy to prawda, że 2 plus 2 równa się 22? Nie. Jakie są twoje ulubione gry planszowe? Nie. Żartuję. Moją ulubioną grą planszową jest Monopoly. Jest koniec świata, w jaką grę zagrasz? W Minecrafta. Jaki jest twój ulubiony napój? W sumie to chyba Dr. Witt zielony. Bardzo dobry, polecam. Jaki jest twój ulubiony kolor? Fioletowy. O, zatkało. Myśleliście, że zielony, mam zielonego gibusa. No więc nie. W jakim województwie żyjesz? Za dużo prywatnych pytań. Stop, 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 stop. Czy liczba 69 jest sprośna? To zależy od twojego punktu widzenia, bo jak zobaczysz, to 6 oraz 9 są... 6 oraz 9 są wielokrotnościami trójki. 6 plus 9 to jest 15. 15 przez 3 to jest 5. Piątym dniem w tygodniu jest piątek. Piątek. Melanż, alkohol, niepanowanie nad sobą, wypadki. Wypadek. Wypadek ma 7 liter, jest 7 dni w tygodniu. Przypadek? Nie sądzę. Przeciętny miesiąc ma około 4 tygodni. 4 to tylko o jeden więcej od 3. A co ma 3 boki? Tak. Jakiś losowy trójkąt, nie wiem. Mam nadzieję, że wystąpię w Q&A, bo jak nie, to unsub. <gasps> Szantaż. Mimo że i tak dałem unsuba za twoją twarz. Więc będzie podwójny unsub. Żartuję, i tak cię subskrybuję. Jak czułeś się, nagrywałeś z większym youtuberem? Nie wiem, spytajcie Marsa. Ale nie, serio go spytajcie, bo z tego co się dowiedziałem, to on ma 1,85 m, ja mam 1,89 m, więc to ja jestem większy od niego, a też jestem youtuberem, więc jestem większym youtuberem. Pokręcona logika. Jak się czułeś, gdy dostałeś Unusual? Unusual. Nigdy nie dostałem Unusuala. Lol, dziwne. A pozdrowisz Michała Marczenia? Nie! I ostatnie pytanie. Strasznie mało tych pytań coś było, nie rozumiem czemu. Sniper Elite Tech. Mam pytanie na następny Q&A? Co? Czego to jest kurde skrót?
Questions and Days? Pytania i dni? The fuck? Co by było, gdybyś nagrywał Minecraft? Pewnie byłbym popularny, ogólnie moja samoocena by zmalała i czułbym się źle z tym, chociaż w sumie Minecraft nie jest aż taką złą grą i w sumie zagrałbym sobie od czasu do czasu. No i to chyba na tyle, jeżeli chodzi o tego Q&A. Ja wam dziękuję jeszcze raz za 8000 widzów oraz za oglądanie tego filmiku. Bardzo wam serdecznie dziękuję jeszcze raz i żegnam się z wami. Do zobaczenia, na razie i cześć.